Gdy twoi rodzice cię nie słuchają. No niełatwa sytuacja, ale też yy, coś chyba za tym stoi. Albo jest tak, że boją się o twoje życie, zależy im na tym, żebyś był szczęśliwy, żebyś był kimś w tym życiu, żebyś osiągnął swój własny sukces. Może też czasami być i tak, że mają swój własny pomysł na to, jak ty masz być szczęśliwy. No, znowu nie, niełatwa sytuacja. Um, jeśli ty wiesz, czego chcesz, to spróbuj porozmawiać z nimi o tym. Jeśli uważasz, że potrzebujesz y, pójść na kurs fotografii, że chciałbyś podjąć a, się pomocy innym, czy to w hospicjum, czy może w Caritasie, czy może w jakichś innych grupach pomocowych, to też powiedz im o tym. Jeśli masz pomysł na to, że kurs wspinania będzie dla ciebie super, to postaraj się o czas na rozmowę o ważnych dla ciebie sprawach. Przygotuj się do tej rozmowy. Przygotuj się w taki sposób, żeby e, nie mówić, bo wy mi na nic nie pozwalacie, albo w ogóle mnie nie słuchacie. Takie teksty nie możesz, takich tekstów nie możesz używać, bo to zamyka drzwi i będziecie tylko walczyć ze sobą. Ale jeśli powiesz o tym, co jest dla ciebie ważne i dlaczego to jest dla ciebie ważne, a, i pokażesz im, że zaplanowałeś wszystko, że jesteś w stanie e, swoje sprawy poukładać, jesteś na tyle odpowiedzialny i samodzielny, że to, co zaplanowałeś, postanowiłeś, to, co dla ciebie jest super ważne, e, jest do zrobienia, to z, z pewnością przekonasz swoich rodziców do własnego zdania. To, co jest ważne, to żebyś rozmawiał bez emocji niepotrzebnych. Emocje są zawsze potrzebne, oczywiste to jest, ale bez wyrażania ich w taki sposób, który będzie ranił, bo mnie nie słuchacie, wypominki kiedy indziej. Tu rozmowa o tym, co jest dla ciebie ważne i dlaczego to jest ważne. I jak to już zaplanowałeś. Pokaż, że jesteś samodzielny i dorosły, że potrafisz myśleć o sobie jako osobie odpowiedzialnej.